Yo, siemaneczko, z tej strony Gamearek, słuchajcie, witam was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, nagramy sobie Brawl Stars, zagramy sobie. Już dawno, słuchajcie, już nie grałem w Brawla, znaczy nie nagrywałem Brawl Stars. No i obiecuję wam, że za jakiś czas może Oskar u mnie wpadnie albo ktoś inny, ale na to, słuchajcie, musicie jeszcze trochę poczekać. A na pewno ktoś się wpadnie, słuchajcie, tak się spodziewam. Ale nic wam jeszcze nie mogę obiecać. To są na razie moje postacie. Ja mam 60 z 73, tutaj tych mi brakuje. Chromatycznych na przykład. No, już mam 410 tych właśnie chromatycznych kredyt. Ale jeszcze nie mogę niestety kupić żadnej postaci, nawet te, które powiedzmy są tanie. Nie, ale nie wiem, słuchajcie, jeszcze kogo kupię. Ale na razie przejdźmy, słuchajcie, do tematu odcinka. Dzisiaj, słuchajcie, sobie nagramy Brawl Stars. Nikt z moich znajomych, słuchajcie, nie gra. Więc ten na moment, słuchajcie, sprawdzimy. Dobra. Oczywiście, słuchajcie, nowa ta. Dobra. Oho, dobra. Przejdźmy, słuchajcie, ogólnie. Zagramy sobie może najpierw solówkę sobie zagram, słuchajcie, w starcie, w solo. Zobaczcie, słuchajcie, czy będę miał amunicję akurat do niego. No nie mam, ale jest on właśnie taki bardzo dobry, słuchajcie, ta postać jest dosyć. Więc słuchajcie, spróbujemy, słuchajcie, zagranie w solo w Brawl Stars. Więc mi się wydaje, słuchajcie, że będzie spoko. Ogólnie taką mam nadzieję. I ogólnie sorry, wiem, że trochę jeden filmik może wyszedł trochę dla niektórych po prostu nie chce się oglądać Agario.io. To akurat rozumiem. Wiem, że was ten może ten temat tamten nie interesuje. W takim razie, słuchajcie, sobie zagramy Brawla. Tak, bo uważałam, że będzie już może. I słuchajcie, może za jakiś czas nagram Robloxa, ale to zależy od was. Jeżeli po tym filmikiem będą 5 łapek do góry, to znaczy, że chcecie, abym nagrał tego Robloxa. Jeżeli nie, no to wiadomo, to nie. Ej, co jest, co jest, ej, co jest, co jest, co jest? Jest! Jest, słuchajcie. Dobra, sorry, sorry, że krzyknąłem teraz. Ale tego wiadomo. Więc to zależy, słuchajcie, od was naprawdę. Bro, o ja. Bro.
Dobra. Złapiesz mnie, on słuchaj. Full speeda, gościu. Po co mnie masz? Ale chłop, dobry. Ja! Teraz to było bardzo, słuchajcie, szybka runda. Zaledwie. Więc to mogło się dla niego źle lub dla mnie źle skończyć. To była mega, słuchajcie, wyrównana akurat runda. Najbardziej lubię nim grać, chociaż on ma, słuchajcie, słabe uderzenie, jak zauważyliście. Tak bez kitu, beznadziejne uderzenie. O, nice. Niech oni się tam powykańczają i nie będę, słuchajcie, psuł tego spotkania. Dobra, nie zabijaj mnie, gościu. Jestem prosek. Ja ciebie zabiję, widzisz? Teraz. A dobra, niech cię ten gościu zabije. I tak czy siak cię wparoduje i cię zabije. No właśnie. No właśnie, ja chłopie cię nie muszę, stary, nawet utrzymać. No i słuchajcie, tak wygrałem. No i to się nazywa, słuchajcie, pierwsze miejsce, bro. Słuchajcie. Słuchajcie, nie musimy nim grać, możemy zagrać czymś innym. Rzadkie, uwaga, co mi wydropi? No dobra, zawsze to coś. Mamy plus 10 pucharków. No nie jest tak źle, wiem. Tu karnet to taki, tak czy siak, słuchajcie, są słabe teraz rzeczy, które można zbierać, słuchajcie. Na razie, no w ogóle nie chce mi się kupować karnetu, chociaż że chciałbym, mógłbym sobie kupić nawet. Tutaj, słuchajcie, mamy szalonego 100. Jeżeli, słuchajcie, będzie pod tym filmikiem 5 łapek do góry, to będzie Roblox. Lub jeżeli będzie natomiast 10 łapek, to nagrywamy następny odcinek z Brawla. To, słuchajcie, decyzja należy od was. Zrzymy sobie teraz, możemy zagrać, słuchajcie, Grey, nie wiem, uciekinierem, słuchajcie, ale zauważcie, że mamy, słuchajcie, do niego takie przebranie. Czy to jest ten zwykły, ale mam do niego, słuchajcie, tylko takie jedynie przebranie, czyli te jego takie jedno z moje z ulubionych. No bo w sumie tak no trochę to tak do niego nie pasuje ten akurat, no też trochę fajnie wygląda, ale tak mi trochę się nie podoba, więc zagramy sobie złodziejaszkiem, to jest najfajniejszy i to tylko za 30 oczywiście gemów. To klejnot, ale pamiętajcie, że to się nazywa ogólnie gemy. Dobra, lecimy, słuchajcie, nie chcę solówkę, teraz w parze powiedzmy zagram. Oj, tak słuchajcie, czy tak czy siak, słuchajcie, będziemy mogli sobie tak grać. Więc wiecie, oczywiście.
Mi się wydaje, że jeden odcinek może, słuchajcie, jeszcze powstanie, nie obiecuję. Bo u mnie to, jak wiadomo, różnie bywa z odcinkami, tylko teraz już nie co miesiąc, a co tydzień lub dwa. Film będzie się pojawiał, więc częściej, więc proszę, polecam wam przychodzić na moje filmiki. Mi się wydaje, że dziś lub jeszcze jeden jutro nagram filmik, ale on nie pojawi się, jak wiecie, szybko. Pojawi się on w jakimś czasie. Nie w tym, nie w tym najbliższym, ale w jakimś na pewno pojawi się czasie filmik. Nie przedłużając, słuchajcie, gramy, słuchajcie, sobie właśnie teraz Brawla. Brawla. I co jest? Chłopowie chyba razem ze sobą współpracują, albo mi się wydaje. Oh my god. Oh my god. Nie! Załatwił mnie. Teraz niech tego chłopa, słuchajcie, nie zabije. Bo teraz będziemy mieli przechlapane, no. No ludzie, no. No weźcie. Będziemy mieli przechlapane, nie? Jak teraz, kurczę, się nie pojawię. Słuchajcie, wykańczam skrzynkę, chłopie, rób coś tam, bo ja muszę, słuchajcie, mieć sobie już co ten, on już ma 8, no to jest nie fair. To jest nie fair. Mam 5, ale nie mam aż takiego uderzenia, jakiego bym chciał. Mam gadżet? Kurde. Fortepian spadł. Bejcik. Bejtuje mnie. Co jest? Nice! Jeszcze wpadł w czyjąś pułapkę. No i to jest nice, słuchajcie. No i tak to się robi, słuchajcie. Bro. Oczywiście. No najlepiej. Co jest? Nie. No i tak, dobra. On tu trochę większą robotę zrobił. No. To akurat się, słuchajcie, nie popisałem, ale 9 pucharków przynajmniej zdobyłem. Chciałbym, słuchajcie, jedną zagrać knockout. Chociaż jestem, słuchajcie, słaby w knockouta. Więc tu mówię. Knockouta jestem, słuchajcie, beznadziejny w knockout. Nie wiem, dobra, opłaca mi się. Dobra, ulepszę go sobie. No, trochę obrażenia zadaję. Nie wiem, czy do knockouta bym go nie brał. Ale na przykład Colta wziąć. Słuchajcie, yo. Słuchajcie, mam do niego dużo przebrań. Widzicie, mam dużo. Mam 4 przebrania do niego aż. No i to się nazywa, co jest jeszcze, ile z przebrań? Co jest? Jeszcze złoty, gold jest jeszcze do niego to. Zobaczmy, czy mam komentarz. Mam wszystkie? Nie, to byłoby...
Brakuje mi ten, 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 ten. A mi się tego z jednej strony nie opłaca kupować, mi się jakieś... Na przykład przebranie jakieś, za ile klejnotów mógłbym dostać, panie. No to nie, to nie, to nie, to zdecydowanie nie, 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 nie. Więc słuchajcie, zagramy sobie Coltem. Słuchajcie, Coltem. Więc gramy, słuchajcie, postaramy się. A nie, już nie mogę. Zaczynając, słuchajcie, o nie. Mam za słabą drużynę, no Mike może tu wygrać, słuchajcie. Roblox, ej, fajny typ, Roblox. Czyli jak mówię o Robloxie, to musi być Roblox. Knockout, knockout, knockout. No nie! Nie! To beznadziejnie, to się nie opłaca, słuchajcie, postać brać tego. Nie! Mortisa się, słuchajcie, nie opłaca grać jeszcze to do knockouta. Bo już mają, słuchajcie, jedną wygraną. No nie! Jeszcze źle zrobiłem. Dobra, tą jedną przynajmniej wygrajmy. No dawaj. Lecisz, Mortis. Dobra, to akurat wygrałem. Czy wygraliśmy. Nie mogę powiedzieć, że sam wygrałem. Nie, nie, nie. Najgorsze, że on leci którąś stroną, to najgorszy. Nie! Wywali, no i... Ach, wygrajcie to. Nie, bo jak... Nie no, przegramy. Come on. Nie. No przez chłopa straciłem... Nie, ja nawet nie chcę, chłopie, z tobą grać. To jest... Jeżeli będę mógł teraz... 450? Naprawdę? Dobra. Dobra, słuchajcie, lecimy teraz może trochę ciutkę lepszą. Wezmę tego, bo bitowiec klasyczny. 8-bitowiec. Ale przynajmniej do niego mam. Dobra. On, słuchajcie, mi się wydaje najlepszy jest do knockoutu, tak jeden z najlepszych. Ale też zależy, jaką macie, słuchajcie, oficjalnie drużynę. No z taką drużyną mogę grać, słuchajcie, z taką mogę grać. Więc słuchajcie, lecimy.
Dobra. Nice. No i nice, wygraliśmy. No i już mam wygraną. No i tak to się wygrywa, widzicie? No i tak to się wygrywa. Nie no, dobra. Dawaj, chłopie, please, dobrze. Lecimy kolejną rundę. Słuchajcie, no taka głupia przegrana jakby teraz była. No naprawdę. Drużyna wroga, nie? To świetnie, świetna drużyna na pewno. Widzę, że słuchajcie, po starciu, że naprawdę mega, słuchajcie, świetna drużyna tam jest. A ja, słuchajcie, połączyłem się z starym kontem, więc teraz jestem z nowym kontem. To ja jestem, mam stare konto teraz. Jo, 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 jo. Nie, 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 chłopie, nie, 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 nie rób. Który? No bo ja już sam nie wiem, kogo atakować. Nie! Dobra, jedno mają wygraną. Oki, oki. Staniecie się, bo teraz oni ruszą tędy. Ale nie nie! Bo oni reshage'ują się. Kurde! No i przegrana. Bez hitu, 4 pucharki tylko. 80 na plus do karnetu. No to teraz to świetnie, bo oni się, słuchajcie, za szybko reshage'ują, bo tam... I to jest największe, co trzeba, najważniejsza mądrość. Niech oni się najpierw nie reshage'ują na to. Bo jeżeli się reshage'ują, to jest tylko, słuchajcie, tak bez kitu. Reshage'owanie się, pamiętajcie, nie reshage'ujcie się od razu. Bo to wam nic nie pomoże, może wam tylko jedynie to utrudnić. Dobra, Tymo, gramy, dobra, w knockouta, słuchajcie. Ostatnia gierka na dzisiaj. Najsłabsza drużyna, to ja wiem. Tylko nie reshage'ujcie się najpierw. A bez kitu, bo on... Nie idź. Lepiej, ty lepiej idź się chowaj. Chowaj się. Bo słuchajcie, jak dostanie i oberwie i przegramy. Nie. Nie.
Dobra, na razie nikogo nie straciliśmy. Teraz, słuchajcie, to jest najważniejszy moment. Albo wygramy, albo przegramy. Nie! Nie, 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 zabijaj mi go. Nie, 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 proszę. To jest nasza jedyna nadzieja. Nie! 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 Nie miał szans. To jest, słuchajcie, to są za emocje w dzisiejszym odcinku, nie? To się... W końcu zostawcie kciuka, łapkę w górę. Co? Zapomniałem, że to jest ten najbardziej... Dobra, ja mam 800. Tak bez kitu. Dobra. Tak, dobra, wygraj. Lub przegraj. Nice. Dobra, zginąłem. Chłopie, dobijaj. Dobra. Tego jeszcze, słuchajcie, nie było. Tak bez ściemy. Rejszejdżujcie się. Nie, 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 nie. Najpierw bądźcie tutaj. Dlatego bardziej się przydacie. Pamiętajcie, słuchajcie, ja nie mogę się rejszejdżować, muszę mi się HP odrodzić. Czemu ja to żem zrobił? Ej, co? Ty, bo my jesteśmy atakowani z trzech stron. Nie, jak ja mam tu wygrać? Nie! Tak bez ściemy. Nie! Ja nie miałam szans. Dobra. No słuchajcie. Zostawiajcie, przepraszam, słuchajcie, ale nie udało nam się. Ale pamiętajcie, koniecznie zostawcie suba i wpadajcie po więcej, moi drodzy, filmów. Wpadajcie na moje stare też filmy. Też warto jest, słuchajcie, je obejrzeć. A jeżeli się wam podobało, zostawcie koniecznie łapkę do góry. A jeżeli chcecie, żebym zagrał w Robloxa, zostawcie 5 łapek do góry. A żeby w Brawl Starsa, to musicie zostawić 10 łapek do góry.
No i słuchajcie, do zobaczenia. Dziękuję wam, że mnie subskrybujecie i że jesteście na moich filmach. No to na razie, do zobaczenia i miłego dnia.